Nasza ludzka historia ma początek w roku 4004 przed Chrystusem. Przechodzi przez starożytność pełną determinacji, porażek, mądrości, miłości i nadziei. Dążenie człowieka do udoskonalania się za każdą cenę prowadziła nieraz do pychy i nienawiści, które kończyły przelaniem krwi. Po całym świecie mocarstwa i dynastie wyrastały i zanikały, jednak rody trwały dalej. Mamy długą i rozmaitą przeszłość pełną podbojów, panowania, szukania dobra, ale także podlegania złu. Sztuką jest uczyć się na błędach, które popełniamy i przekazywać dalej to, co poprawne. Jak powiedział jeden mędrzec, ci, którzy nie pamiętają historii, są skazani na jej powtórzenie. Mapa chronologiczna historii światowej stała się bestsellerem, a na całym świecie zostało sprzedanych ponad 1,5 miliona wydruków. Obecnie ta wyjątkowa mapa zostaje po raz pierwszy wydana w języku polskim.